Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony PanPosejdon i witam was w kolejnym odcinku. Będzie to odcinek z Wojownicy Dusz, tak jak mnie prosiliście. No i co, jeśli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subika. No a ja chyba już nie przedłużam, chyba już wszystko mówiłem, no. A, konkurs na PSC, jeśli coś, to się raczej odbędzie, bo widzę, że tam bijecie na spokojnie te suby i łapki. Dobra, także widzimy się przy pierwszym typku. No, mamy już pierwszego typka, jak widzicie. Nawet nie wiedziałem, że ma boskie, tak szczerze, bo jest skórzany. Ja też jestem skórzany, tylko sobie zrobiłem seta. I ucieka mi. Kurde, ale lipnie. A ja go Jezus. Jak jestem jednak mocny na tym budanie, słaby. Myślałem, że... Nie, no nie wiedziałem, że go z Inferno zrobię. No ziomuś, sorry, no. Nie wiedziałem, że masz boskie, jak już skapnąłem się, że masz boskie, to że z Inferna cię zabiję, no to tego to się nie spodziewałem. Dobra, jestem ten, no to dobra, kurde, co jest? Ajajajajaj. Ajajajajaj, ładnie było. Szczerze. Zabiłem dwóch, trzech. Ale nie poddajemy się, nie poddajemy się. W mojej bazie są. W mojej bazie są, spokojnie, czekajcie. Ja się nie poddaję. Tylko, kurde, tylko poczekajcie, muszę... Ja sobie kupię jednorazówki, tylko... No muszę mieć róg i zabiję tych niebieskich tutaj, nie? A bez rogu, ale lipnie, fajnie skryłem, tylko kurde, skórzany mnie chyba dobił, tak szczerze, fajnie. Ajajaj, dobra. Wiedziałem, że takie drewno będzie, kurde, jak po takim przerwie będę grał na WD i będę coś nagrać. Dobra, ale widzimy się za chwilę. Dobra, tak jak mówiłem, poczekałem trochę, aż mi się róg... Jak to się przedmioty? Nie przedmioty. Dobra, nieważne. Jak mi się róg już mam i spróbuję zabić tych Stewonusów. Dobra, będzie ciężko. No, ale dobra, dobra. Czekajcie, nie, 6 sekund jeszcze. Dobra, o, to jest... O, ich jest za dużo, kurde. To Don Simon. Ja nie mogę. O, on się będzie do mnie fokusował. Czekajcie, spróbujemy ich jakoś tu ładnie porobić. O, jest sam Don Simon. Jezu! Nie! Kurde, ale to było ładne. On się tego kompletnie nie spodziewał, szkoda, że ale odpuszczam, bo ja nie mam seta. Założę seta i pójdę na niego jeszcze raz, ale to ładnie wyszło, kurde. Niby plecki, niby plecki, ale po takiej przerwie to nie umiem inaczej grać. Dobra, widzimy się za chwilę, zaraz się rzucam na niego, może muszę go porobić. Dobra, zaczyna mnie gonić on, ale muszę mu uczyć, bo nie mam rogu, on ma. I on na pewno się... ale zrzucił mojego. Ja, no, mnie to jest życie, aż taki sobie to nie jestem. A, Mysoj napisał. A. Ok, nie wiedziałem. Spoko, nie wiedziałem, ale tu masz kolegę tutaj. A to spróbuję go porobić bez rogu. Czekajcie, no tu jest, ma kolegę. A Pokczampa. A, Pokczamp mnie bije, dobra. Myślałem, że mamy soja, ale jak chcesz.
Spoko, nie ma problemu. Ziomuś. Coś mi kojarzyłeś, ale w takim razie jak mnie bijesz, to ja też ci będę bił. Róg mam. Teraz już nie ma, kurde, biłeś mnie, to bij się, kurde. Kurde, będziesz teraz uciekał. No i ten vortex właśnie. Ej, ten vortex, oj, ten vortex na tym WD. To nie wiem, otrzymam zaraz. Dobra, lecę za tym ziomkiem. Nie odpuszczę, bo nie ma opcji. O, nie wyskoczył. Za je fajnie. Patrzcie teraz. No nie mówcie, że mnie tak porobił. Ej, ale makro ma XD. <laughs> Na tyle kratek nie był. Dobra, ja się tam nie przejmuję. Nie. Kurde. Ale fajnie wyszło tam jedna akcja, no ten, że mnie porobił, no. <laughs> Więcej CPS-ów miał ode mnie, no. Nie miałem z nim szans. Ale dobra, nie no, podobno administracja sprawdza i tu ludzie nie grają już na makro, ja nie wiem, jak to jest, no. Ten mi się wydało, że szczerze, że ma makro, ale dobra. Może się mylę, nie wiem. Ale widzimy się w jeszcze jednej akcji, może pójdę kogoś zniszczyć albo coś. Dobra, mam tu jakąś ciemną masę. Dobra. No, serio nie znam ci XD. Dobra, mi go. <laughs> Dobra, myślałem, że zabiję jakiegoś boskiego drewniaka. Ale nie no, nie, po takiej przerwie, no nie oszukujmy się, no. Spokojnie, trzeba tutaj inaczej to zrobić, żeby ich zabijać, kurde, no. Dobra, to widzimy się za chwilkę, może jeszcze mi się uda jakiegoś typa zabić. Nie wiem, kupię sobie jednorazówki najwyżej i tyle. Chodź baza. Szyszka. Nie, no dobra, ziomuś, ja sobie tutaj... Pozdro, pozdro oczywiście. A ciebie już chyba pozdrawiałem, bo to pisałeś do mnie. Ja sobie kupię jednorazówki i zabiję jakiegoś boskiego. Dobra, mam jakiegoś typa, którego na pewno nie zabiję. Także nawet, kurde, uciekam, bo... Nie, nie, nie. Muszę sobie kupić jednorazówki, to na pewno. Znaczy mam mieczyk żelazny, ale to... No, może nie będę kupował miecza dużo, ale muszę mieć róg. A bez rogu to lipnie. To wszystko mi dał róg, ale tylko do zużycia. Także ciężko będzie coś cokolwiek zrobić po takiej, nie no, nie umiem grać. Jak się gra na taki serwer Dragon Server czy coś takiego, w takiej przerwie długiej na WD iść, to jest ciężko, fest się gra. Nie umiem grać w ogóle praktycznie. No i patrzcie, dojeżdżamy tutaj w bazie. Dobra, nie... Ej, o chłopie nawet na mnie na rogu odpalił, co za fokus. Ja sobie kurde z mieczkiem żelaznym idę, a ten na mnie się na rogu odpala, no to nieźle się bawisz. Dostajesz takie hity, że giniesz. Giniesz. No i dostajesz błogo. Szmulo. No kurde. Dobra, nie będę wam pokazał, jak dedam, no. Kupię zaraz te radzówki i go dojadę. Mam tego typa. Dostał plecy od mojego. I wywalił się. <laughs> Jezu, ale aż mi się cię teraz... Nie no, w sumie nie wiem, czy mi się przykro zrobiło. Zabiłeś mnie na rogu, jak miałem sam miecz żelazny. Także...
Nieładnie, nieładnie. Plecy od randoma. <laughs> Panie, da mi, nie da, no. Zabieram, zabieram. Patrzcie, kradnę, kradnę, kradnę. Patrzcie, patrzcie, jak kradnę. O, ale kradnę. A nie, ale jestem złodziejem. Nie, no, żartowałem, co to oddam ci. Ha. Już myśleliście, chcieliśmy wyzywać komentarze, że jestem złodziejem, a tu nie. Niespodzianka, kurde, jednak oddałem. Dobra, już nie będę przerywał nagrywania. Idziemy jakieś zabić typków, ostatnią akcję. Sorry, że jestem takim drewnem, ale nie umiem grać już na WD. Musiałbym z powrotem zacząć tryhardować na WD, a mi się na razie nie chce. O, na przykład mam pierwszego typa. I teraz odpalam się niego na rogu. I zabijam go, czy nie zabijam? Zabiłem go łatwo. Więc jednak to nie była ostatnia akcja. Widzimy się w kolejnych. Zagram aż do deada, będę coś nagrywał. Dopóki nie deadnę. A deadnę raczej na pewno, bo nie umiem grać już. Tak jak mówiłem przed chwilą. Ale ładnie teraz to akurat wyszło, tak szczerze. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, widzimy się za chwilę, no. Dobra, robimy wjazd na chatę do niebieskich. Nie ma co się czaić. Piąta tura i kamień jeszcze nie dotknięty? Nie, no to musi się zmienić, no nie ma opcji, no. Halo, halo. Ziom. Dobra. Niszczymy ich. Ja nie wiem, co jest niebieskich, a jakieś randomy. Kurde. Chłop był na siłce, widziałem. Dobra, robię teraz to. I oby. Ajajaj, no nie ta perła, nie perła tak szybko. Kurde, no fajnie, poniszczymy ich trochę, ale szkoda, że ta perła nie tepnęła. Nie pamiętam, jak to się robiło. Jezus, ale naprawdę jestem drewnem, przecież ja ninja jeszcze miałem. Mogłem ninją podskoczyć i rzucić perłę i by mnie szybciej tepnęła. Nie no, po prostu jestem drewnem. Ale mam nadzieję, że wam się spodobał, choć jestem botem. Widzimy się w kolejnych odcinkach, które się raczej na pewno będą pojawiać już. No i to by było na tyle. Siemaneczko.